No, witajcie chłopcy i dziewczęta. Od kilku lat pogoda, a <clears throat> właściwie lata, przedłużają się niesamowicie i są zarąbiste, więc grzech nie korzystać z takiej pogody. To jest mikrofon w wersji kiedy stoję, czyli jakość powinna być super, zresztą sobie to jeszcze potwierdzimy. Natomiast to, co dzisiaj chcę sprawdzić, to w sumie dla formalności, bo zdziwiłbym się, gdyby było inaczej, to będzie <laughs> jak zareaguje, kiedy rozwiniemy jakąś konkretną prędkość. Nie jest to żaden demon szybkości, ale na autostradzie można sobie pozwolić na jakąś jazdę. Zgodnie z oczekiwaniami nie będzie już słychać silnika, a szum wiatru zagłuszy wszystko, absolutnie wszystko. Dobra, kierunek Balice. Pogoda doskonała, zachmurzenie. Czas na zabawę. Będę coś gadał, żebyście słyszeli, jak bardzo tego nie słychać. Ciężaróweczki są. Ruch bardzo przyjemny. No i co? Raz, dwa, trzy. Wyścigi wozów z przyczepkami. Kolejny.
Kupa przygód! Konwój! Mam dziwne wrażenie, że nagrywania nie włączyłem, ale to jeszcze sobie sprawdzimy. No, natomiast jak było słychać, nic nie było słychać. Jak tylko skontroluję kamerę, to powiem wam, jak ktoś się domyśla dlaczego, to powiem dlaczego. Ale powodem, wbrew pozorom, nie jest jakiś ultra kiepski mikrofon, czy to, że kamera sobie nie radzi. No, tu będziemy się już kulturalnie wlekli z samochodzikami. Chociaż. No tak, remont lotniska, właściwie okolic lotniska, to jest wspaniała okazja, by uprzyjemnić życie wszystkim tym, którzy tu żyją, no ale naturalna kolej rzeczy, nie ma co się bulwersować. Kiedyś będzie lepiej. Zobaczymy, czy wymusi, nie wymusi, o dziwo. Coraz większa kultura w kierowcach. No, a powodem, dlaczego tak u mnie szumi, jest kiepska jakość kasku.
Właściwie kask jako sam w sobie jest ok. Tutaj chodzi o jego styl. Jeśli by jakoś rozbić na czynniki kaski, to będzie to tak. Najważniejsza oczywiście stylowa, potem widoczność, czyli jak duża jest szybka. Gdzieś tam jest wyciszenie i na samym końcu oczywiście bezpieczeństwo. Kogo to obchodzi? Grunt, żeby ładnie wyglądał. No i tutaj z wyciszeniem jest kiepsko, ale to wynika z jego konstrukcji, on jest w miarę otwarty. Nie jest to orzeszek, który jest chyba nielegalny u nas, ale no nie ma tu za bardzo szczęki. Ja to lubię, bo ma duże pole widzenia. Nie udało mi się jeszcze rozjechać żadnego zwierzątka. Albo udało. Tak czy siak zastanawiam się nad zmianą. Bardzo chciałbym coś nadal otwartego albo transformującego się. Tyle tylko, że teraz rozważam kwestię tego, by jakoś dobrze się w tym nagrywało odgłosiki, a właściwie mowę, bo to, że odgłosy nagra to pierdzenie, to fajnie, ale nikogo nie cieszy. Rondo. Jeden z najciekawszych wynalazków. Na przykład, czy na tym rondzie lepiej byłoby wjechać, a potem dać kierunkowskaz, czy lepiej teraz zasygnalizować? Prawo sobie, rozsądek sobie. No i piękne centrum miasta. A przynajmniej relatywne centrum. To jest piękny wynalazek. Tu chyba nikt nie wie, jak się zachować, bo to jest rondo w ujęciu prawa. Bez tych pięknych znaków ustąp pierwszeństwa. Nie ukrywam, że zdaje się tu na uprzejmość innych. Koreczek. Koreczek spowodowany tym, że światełka nie śmigają. Motocykl uczy na pewno jednego, że wymuszać do końca nie warto. Co innego, gdy jeździ się tirem. No, sio samochodzik, jedziemy, sio. Ktoś tam sobie zaspał, że jest zielone. A po co się spieszyć? Po co upłynniać ruch? Piesi.
I przepiękne krakowskie błonia. Świeże powietrze, zwłaszcza że są w pobliżu Woli Justowskiej i całej baterii różnego rodzaju dziwnych małych domków, gdzie pali się tylko i wyłącznie drewnem. Albo korzysta z odnawialnych źródeł energii, jak na przykład chomiki w kołowrotkach. A oto już prawie nowonarodzony odcinek Królowej Jadwigi. Asfalt wydaje się być wykonany zgodnie z jakimiś... O, wstępuje czy zjeżdża? Z nowymi zasadami budownictwa, odprowadza już wodę, więc jest szansa, że dziur przez jakiś czas, może nawet kilka godzin nie będzie. Ale nie, trzeba przyznać, drogi już robią spoko. No, wyprzedzimy busika? Nie, wyprzedzimy. Brawa dla odważnego kierowcy, który wykonał tak niebezpieczny manewr. Wyprzedzanie najniebezpieczniejszym manewrem, chociaż to było chyba wymijanie. 30 są dzieci, jest nawet dziecko prawdziwe. Powinni ustawiać atrapy jak z policjantami. Nie ukrywam, że bardzo dobrze mi się te pierdoły nagrywa z wielu powodów. Na przykład takiego, że w przeciwieństwie do nagrywania vlogów, gdzie męczy się ludzi pokazując swoją mordę, nie tylko męczy się widzów, ale też męczy się środowisko w trakcie nagrywania, bo siedzisz i gadasz do siebie. Tak tutaj jest to jakoś niezwykle komfortowe. Plus tych ludzkich nagrań z kamerki mam, Jezu, autentycznie, to nie są godziny, to są tygodnie. Więc siłą rzeczy mogę je wrzucać. No. I to by było tyle. Buziore, slole, dzięki. Nawet możecie subskrybować czy coś. Jak chcecie, bo chyba to będę tu wrzucał. Pa, pa.
No, a teraz jeszcze w warunkach domowych. Zrobię coś, co się ucieszy pewnie Sony, które wysyła mi te śmieszne rzeczy, czyli prasowe wersje produktów swoich. I zrobimy unboxing. To jest ta kolekcja Uncharted. Uncharted. Mogliby to przetłumaczyć. Coś tu jeszcze jest. Czy są tu gdzieś pieniądze? Chyba nie, no nie chcę tego rozwalić. Tu jest co? Książeczka z czym? Z kodami do Tesco. Nie. Z grafikami. No fajne, fajne. Bardzo miłe. No, tyle. Tam jest płytka. Mam nadzieję, że tam nic nie ma, bo... Myślę, czy da się to rozwalić. Ale chyba nie. No i tym samym przy okazji odbębniłem sobie powinność względem... A, to nie jest kwadrat. To jest prostokątne. A figę z makiem. Powinność względem dystrybutora, który mi to wysyła. Fajne. Taki bonus na koniec. Boazeria.